Uśmiechnij się, chłopaku, jesteśmy już do przodu. <laughs> I co powiesz?
No na pewno zrobiliśmy duży progres, ale w bardzo dużej ilości czasu.
<laughs> Pokażę. Jest godzina 22, czyli siedzimy nad tym już 4 godziny. <laughs> Ale pokażę, co udało nam się zrobić. Tu już ten cylinder mamy założony. Nie założyliśmy ostatecznie głowicy, ponieważ mamy problem. Gdzie tą głowicę masz? Tu masz głowicę.
Tu jest.
To już tak, jest, tak, tutaj jest ta głowica.
Jedna z 120.
To jest głowica nowa i teraz ta nowa, okazało się, to nie zauważyliśmy tego wcześniej, że tu jest jeszcze taki zaworek, w tym miejscu powinien być ten zaworek. O, i tutaj w tej starej głowicy, o, dokładnie coś takiego. I to wygląda na to, że musimy przełożyć z tej głowicy do głowicy Ersala. Natomiast nie możemy odkręcić tych śrubek tutaj w środku. Jedna poszła, a druga jest zajechana, więc musimy tutaj z nimi powalczyć, z tą jedną śrubką, żeby ją odkręcić. Jak to odkręcimy, to jeszcze musimy przełożyć ten czujnik temperatury, czyli to, bo w Ersalu tego czujnika tutaj nie mamy. Tu jest w ogóle zaślepka zrobiona, więc to odkręcimy, przełożymy ten czujnik temperatury, ale ponieważ jest 22, a ja jutro muszę wstać o 5 rano, bo znowu prowadzę konferencję, więc na dzisiaj koniec i kontynuujemy pracę pojutrze, bo ja jutro z kolei jadę też na Mazury i pojutrze zakładamy tutaj te części i odpalamy maszynę. <laughs> Zobaczymy, czy się uda. <laughs> Dobra. Dobranoc. <laughs>